Do podgrzania posiłku.
To jest jakaś ochrona chyba. Oni lubią. Kasków budowlanych tyle, jakby się włamali do Zbuduj sam dom. Ej, ma krótkofalówkę. To będzie poważny pan ochroniarz.
Może ten, Radio Noise mu zapuść.
O!
Tak po cichutku, tak na pół głośności.
<laughs> Tak tyci, tyci. Dam na streamie głośniej, a tam dam ciszej. Ustawię dźwięk tylko jeszcze.
Niech się zastanawia, o chuj chodzi.
Line in. <laughs>
Będzie ucho przykładane do krótkofalówki.
Janek nie żyje, co mu się stało? Tak szkalował golfy, że aż chłodnicą z golfa dostał po łybce z czwartego piętra. <laughs>
<laughs> O Boże. Bi, kurwa, bi!
No, zginąć przez chłodnicę.
By chłodziło go na amen. O kurwa, jaki to poważny człowiek stoi.
I kolor też ma poważny.
No. Nie można sobie żartów robić.
Radio.
Żadnych. Czarny humor tu nie wejdzie w ogóle.
A tutaj da się obrócić? Przepraszam bardzo.
Government to tak jak karma. <laughs>
<laughs>
Panie Misteriusu, bo ja będę zigo zaraz.
Jak oni ją zamontowali? Oni ją odwrotnie jakoś zamontowali.
Jak się gibie, patrz. Jak ustawisz, tak się gibie.
Panie Noisu.
<laughs>
Ale o co chodzi?
Ale jak tak?
Stosują jako wiertarkę. Cały czas przechyla głowę. No starczy, no wróć. Nie, o. Ej, to jest gorzej zamocowane niż na Wistroniu.
No, naprawdę. Ej, mówię, jak to się giba, jak to przekręcasz, nie?
Nie dostali wentylatora, to się kamerą chłodzą.
Ja pierdolę, panie Damianie.
A ma jakieś ustawienia PTZ, żeby dało się jeszcze mocniej, szybciej i w ogóle? Tak, żeby odpadła.
Szybciej, mocniej jedziemy.
<laughs> Bliżej Matiado.
Jest PTZ jakieś. Park action, status, limit. Co za limit? Ja przepraszam bardzo.
Jaki limit, kurwa, co to znaczy?
Gdzieś na pewno da się włączyć opcję no limit w takim razie. Manual stops.
Type status no limited.
Not limited. Jakieś presety. A initial position?
Czemu tam jest po... A nie, priorito... Dobra, bo jest takie zapikselowane, myślałem, że to jest po czesku napisane.
Delay coś 10 sekund. No to jedna sekunda.
Jakie 10 sekund?
<laughs> Cokolwiek to jest. My im to zaraz naprawimy.
<laughs> Będzie napierdalać jak głupia.
O!
De-icing czy jest włączony?
De-icing. Właśnie, trzeba zobaczyć wszystkie opcje.
Zaraz się zacznie palić, jebana.
Status jakieś. Ma być status zapierdalanie. Jest preset speed 4.8, keyboard control speed high, auto scan speed 2840, zoom speed 3, manual control speed.
Haj.
To jakieś ciężkie słowa są. Save, dobra, przeładuję i zobaczymy, czy będzie coś.
O Boże, ja już się boję. Zapnijcie pasy, bo zapierdalamy.
<laughs> Ja słyszę silnik! <laughs> Nie patrzę na to, mi się w głowie kręci.
Się w głowie kręci się.
Pralka!
To jest symulacja prania, kurwa. Ojej. Pan to zaraz wykręci w pizdiec.
Czemu się nie kręci? O jobane.
Ej, ale są jeszcze takie... O Jezu. Ej, ale są jeszcze takie pomiędzy tymi strzałkami jeszcze przyciski, to może w któryś kąt może pójść. <laughs> Ja pierdolę. Roller coaster.
Ochroniarz tam siedzi, jak gdyby nigdy nic. O, ruszył się. Kuda de-icing? Viper. Light. A zoom jest?
O kurwa.
Panie Dojsu.
Pan go znajdzie teraz.
<laughs> O nie. Ej, ale to był drugi gościu.
De-icing. Arming and tracking.
Też może być.
Kuda drugi gościu?
<laughs> O Boże.
Czekaj, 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 mam pomysł.
A jaka pomacana pod światło.
<laughs> Jak się pomalutku przekręca teraz.
<laughs>
I chuj sobie biurko zażygałem.
Ja to tutaj ustawię odpowiednio tą kamerę.
W głowie się kręci się.
O, da, da!
O Boże.
O mamo.
Panie Misteriusu, co pan?
Szkoda, że nie mają maila, nie? Teraz, bo szkoda, że nie mają maila do odczytania.
Co? No, jak Niki. Zobaczę jakieś inne kamery. Może coś jeszcze wpadło.
No to możesz go tam nagłośnić trochę głośniej.
Mogę.
Bo to tak było tylko delikatnie zaznaczone. Włączyć coś i kręcić kamerą jak pojebany.
O! Ja tego zooma wyłączę.
<laughs>
<laughs> Ja się nie patrzę, odwracam głowę. Kręci się?
Jednak
Kręci się cały czas.
<laughs> Kamera z horroru.
Kurwa, nie mogę. Panie w drugą stronę teraz.
Trzeba to odkręcić. Fajna ta Franco kamera.
Chłop tam siedzi. Niewzruszony. O Boże.
Bo jest jedna kamera z... A dobra, nikogo tu nie ma. Z zewnątrz tam ktoś był, ale już go nie ma. Ja już nie wciskam, ona sama się obraca.
Może tak z przyzwyczajenia się ukręcę.
<laughs> Ja dam ją na bok. Ciekawe, kiedy przestanie się obracać w sumie.
Ej, mi się wydaje, że to się zbugowała.
<laughs> Też mi się tak wydaje, ale to wspaniale. <laughs>
Ej, pierwszy raz mamy tak dynamiczną kamerkę na podglądzie.
O ja pierdolę.
Głowa w betoniarce, au. O? Ja tu potrzebuję obracarkę teraz. O kurwa.
O, jest nawet. O Jezu.
<laughs> Znów to samo.
Panie Misteriusu.
Ja przepraszam najmocniej.
Proszę spowolnić tym razem.
Pompka? Coś da? Tam to cały czas zapierdala.
Jest tu w ogóle ten pogłos?
Nie ma właśnie. Chyba dźwięk tu nie działa.
Sprawdzać ustawienia?
Wiesz co, jest taki pogłos, ale tylko dla nas jakby. Tak jakby było kolej in.
Mhm.
Zobacz na tej kamerce, że się kręci już spin mira. <laughs> Ochroniarz sobie pomyśli, co jest, kurwa.
I ona tak cały czas kręci teraz?
Wzrost silniczek tam będzie rip.
Tak.
Ej, zasila się coś tak bardziej ta kamera. O!
Nasz naczelny fapacz z poprzedniego streama. Tutaj chusteczki.
A rączka druga nie wiadomo gdzie jest.
Ja mu przypierdolę na rej od razu pies GPS.
No.
Tak żeby się... <laughs>
Tak, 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 panie, tak. Jak pan masz siłę ruszać ręką, to i nogą pan ruszy.
Jak Bóg da.
<laughs> Chyba jednak nie.
Bóg nie da.
Pozostało mu...
O!
O, chyba jednak tak.
Pompa <laughs> Morgan Freeman! <laughs> Zaraz nam poprowadzi zagadki wszechświata.
Muszę sobie zatrzymać. Jeszcze leworęczny.
To ma swoje... Ej, kamera zatrzymała się.
O, zatrzymała się kamerka.
To trzeba ją ponownie nagłośnić.
Tak, gość ma kosz pełen chusteczek, dokładnie.
Silniczek się spalił. <laughs>
<laughs> Zatarł się.
O.
Dość.
Hello, my old friend from China. How you doing? What you doing? W sensie. Ej, to wygląda, jakby miał przód od pralki tutaj rozebrany.
<laughs>
Ciąg, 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 ciąg. Ciąg pan za tą wtyczkę, panie Ferdku.
Zaraz jakąś tą maczetę, jakiś miecz, kurwa, samurajski wyciągnie, jak ci przypierdoli, to...
Panewka powiedziała adios w kamerze.
Łożyska wyjebało.
Jak my gadaliśmy o tym chłodzeniu i o tym, jaką pompę trzeba. Ej, nie działa PTZ tu!
<laughs>
O, działa z powrotem. To ja tutaj <laughs> podpompuję delikatnie. Tak jak gadaliśmy o tej pompie, jaką trzeba zamontować do chłodzenia tej karty i stwierdziliśmy, że spalinową i przed każdym streamem będzie tylko w, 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 w. <laughs> Przepływ 1000 litrów na minutę.
Ja pierdolę.
A już się tam nie baguje, pa. Wyszedłem z kamery i przestało się kręcić.
A co wcześniej inne okienko wziąć, to może altaba trzeba zapierdolić.
No to czekaj. A może da się ustawić preset, żeby się kręciło? Preset 1,
Autoklikera w nią zapierdol.
<laughs> A jakoś da się nagrywanie presetów? Patrol 1. Bo tu już jest wyższa technologia, już człowiek nie ogarnia. Pattern 1. Record. Dobra. No obracaj się, halo. Czemu się przestało obracać znów?
To się nagrywa?
Play. A drugi play. O!
O!
<laughs> Panie ochroniarzu! <laughs> Po ulicy idzie pies. Ale jaka to musi być chujowa ochrona, że tego nie zauważają.
<laughs> No.
Jest najlepsza antyreklama. Tutaj śpi tylko tarcza ochronna. Przed dźwiękiem.